Jak odróżnić wiele trywialnych rzeczy od tych naprawdę wartościowych? Zacznę tutaj od fragmentu trochę ze środka. Wydaje się to oczywiste, ale kiedy ostatnio znalazłeś czas na spokojne rozmyślanie w środku dnia? Nie chodzi mi o 5 minut w porannym autobusie poświęcone na zrobienie w głowie listy zadań do wykonania, ani o chwilę nieuwagi na zebraniu, w której zastanawiałeś się nad tym, jak zabrać się za inny projekt. Myślę o celowym wykrojeniu z dnia pracy chwili spędzonej wyłącznie na rozmyślania w przestrzeni pozbawionej czynników rozpraszających. W dzisiejszym świecie przeładowanym gadżetami i bodźcami jest to oczywiście znacznie trudniejsze niż niegdyś. Pewien menadżer zapytał mnie kiedyś na Twitterze: pamiętasz, jak to jest, kiedy się nudzisz? Dzisiaj się już to nie zdarza. No właśnie. Czytam ten z pozoru nieistotny fragment, ponieważ bardzo mi przypomina to, o czym mówił Rick Rubin. Jeżeli nie wiesz, kim jest Rick Rubin, jest to producent muzyczny, który współpracował z każdą gwiazdą, jaką znasz ze świata muzyki. Każdym zespołem, każdym artystą. Bardzo kreatywna osoba w każdym razie. Rick mówił o tym, że bardzo pomaga mu to, że w trakcie dnia kładzie się, jest zupełnie nieruchomo i wtedy myśli. Ma czas zagospodarowany na myślenie, bez rozpraszania. Mówię o tym właśnie w tym kontekście, ponieważ potem jak ten menadżer mówił na Twitterze, dzisiaj ludzie już się nie nudzą, są cały czas rozpraszani, mają gry wideo, mają stymulujące filmy, mają TikToki, mają wszystko tego typu, mają coraz bardziej stymulującą muzykę, wszystko jest głośne, wszystko jest wielkie, wszystko jest kolorowe. Wszystko stymuluje. Żyjemy w bardzo przeładowanym bodźcowo świecie. Nie mówiąc już o tym, że mało kto jest w stanie przesiedzieć nawet 10 minut i czytać książkę. Ponieważ jak mało stymulująca jest książka w porównaniu do telefonu, gdzie możemy oglądać TikToki, gdzie co 10 sekund możemy oglądać wybuchy, pościgi i inne tego typu rzeczy. Też bardzo ciekawym, nieoczywistym przykładem, jaki Greg wykorzystał, jest sen. Ochrona zasobów. Najcenniejszym zasobem, za pomocą którego możemy zmienić świat, jesteśmy my sami. Jeżeli za mało inwestujemy w siebie, a mam tu na myśli zarówno umysł, jak i ciało i ducha, niszczymy najważniejsze narzędzie potrzebne nam do wartościowej pracy. Ludzie, zwłaszcza ambitni i odnoszący sukcesy, najczęściej niszczą je brakiem snu.
Powinniśmy działać bez pośpiechu, dbać o siebie i zapewniać sobie wystarczająco dużą ilość paliwa, żeby móc odkrywać świat, rozwijać się i działać skutecznie. Tak. Miałem okazję też czytać książkę Dlaczego śpimy doktora Matthew Walkera z Berkeley. To jest psychiatra i neurobiolog, który prowadził przez większość życia badania nad snem. Świetna książka, którą bardzo, bardzo polecam, o której też na pewno nagram materiał. Niedosyt snu ma ogromny wpływ na decyzje, jakie podejmujemy, ponieważ, jeśli dobrze pamiętam, zmniejsza się aktywność kory przedczołowej, a kora przedczołowa stanowi coś, co hamuje hedonistyczne impulsy. Czyli dosłownie osoba, która nie śpi dobrze, jest bardziej skłonna do podejmowania nierozważnych decyzji. Stąd osoby uzależnione są bardziej skłonne sięgnąć po substancję uzależniającą albo czynność uzależniającą, kiedy są niewyspane. Dlatego tak kluczowe jest spanie 8-9 godzin dziennie. Żeby przespać te 8 godzin przynajmniej. Albo inny przykład, to też jest bardzo ciekawe. Kiedy jesteśmy niewyspani, znacznie bardziej pożądamy substancji słodkich i niezdrowej żywności względem zdrowej żywności. To jest tak fascynujące. Walker, jeśli dobrze pamiętam, badał to w taki sposób, że wsadzał ludzi do MRI i sprawdzał ich aktywność mózgu, pokazując zdjęcia owoców albo babeczek czy pączków. Piękne badanie. I potem te osoby mogły zjeść to, na co bardziej miały ochotę. Więc tak niesamowite, ile on zrobił badań na temat snu. Więc tym bardziej badania Matthew Walkera potwierdzają słowa Grega. Nie będziemy w stanie podjąć odpowiedzialnych i rozsądnych decyzji, jeżeli będziemy niewyspani. Dlatego, tak jak mówi Greg, musimy chronić zasoby. O, i potem świetna, świetna rzecz, która porównuje to, jak ludzie oceniają osoby, które są niewyspane, są pracocholikami, a osoby pod wpływem alkoholu, ponieważ to i to tak samo wpływa na utrzymanie uwagi i podejmowanie rozsądnych, odpowiedzialnych decyzji. Pomyśl tylko, nikt nie powiedziałby, ten człowiek jest świetnym pracownikiem, ciągle chodzi pijany. Ale mimo to wciąż wychwalamy ludzi, którzy poświęcają sen dla pracy. Ten fragment bardzo dobrze ilustruje problem dzisiejszych czasów, czyli innymi słowy to, że ludzie są skłonni do tego, aby poświęcić sen na rzecz pracy, ale nie zdają sobie sprawy, jaki wpływ ma to zarówno na efektywność ich pracy, jak też i na ich własne zdrowie. Na przykład, <laughs> o, to jest tak ciekawe, to też wiem właśnie z książki Matthew Walkera.
Wystarczy tydzień niewyspania, żeby spadł poziom testosteronu. Wystarczy tydzień niewyspania, żeby lekarz, oceniając tylko i wyłącznie parametry fizjologiczne, uznał, że jesteśmy w stanie przedcukrzycowym. I to jest tylko kilka rzeczy, a całe ciało jest zrujnowane przez brak snu. Dlatego warto jest spać. Greg potem mówi nam, po co w ogóle spać, dlaczego warto jest to robić. Naszym priorytetem jest utrzymanie zdolności ustalania priorytetów. Znowu wytłuszczony, ważny fragment. Sen zwiększa twoją zdolność badania możliwości, łączenia faktów i robienia mniejszej liczby rzeczy, za to lepiej, w godzinach aktywności. Dokładnie. Święta prawda. Ostatni fragment z tej części, jaki chcę przeczytać, z części dotyczącej tego, jak odróżnić trywialne rzeczy od wartościowych, dotyczy tego, jak wybrać ścieżkę kariery. Czym się najbardziej pasjonuję? Jak najlepiej wykorzystać mój talent? Co mogłoby zaspokoić istotną potrzebę ludzi? Nie szukamy mnóstwa dobrych możliwości rozwoju kariery, tylko jednej, która pozwoli nam wykorzystać do tego maksimum posiadanego potencjału. Całkiem mądre, jakby nie patrzeć. Jest wiele trywialnych rzeczy, ale tylko kilka wartościowych i musimy nauczyć się rozróżniać to od tego. I te pytania pozwolą nam w jakimś stopniu nakierować nas na to, co jest istotne. Co u ciebie słychać? Jeżeli podobał się tobie ten fragment, to kliknij tutaj, aby zobaczyć cały odcinek. I nie zapomnij o subskrypcji.